Kaczyński ujawnił, jakie ma plany względem Tuska. A następnie sprawdzimy, jak Kościół pomaga uchodźcom i czy Polacy w ogóle to dostrzegają. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Oczywiście wszyscy znamy doskonale algorytmy YouTube'a. Jeśli nie znamy, no to e, algorytmy YouTube'a starają się określać kontekst filmu. A co za tym idzie? Mm, robot, maszyna samoucząca się stara się określić, czy film jest, nie jest przypadkiem zbyt kontrowersyjny i tak dalej. Z tego też tytułu będziemy musieli w niektórych słowach używać zamienników. Przypadkowo na to, co się dzieje na wschodzie, będziemy mówić sytuacja na wschodzie. Ale nie mówimy tego w taki sposób dlatego, że bagatelizujemy te sprawy, tylko dlatego, że trzeba dostosować się do tego, co oferują nam platformy społecznościowe. Także mam nadzieję, że wszystko, mimo, mimo wszystko, wszystko będzie zrozumiane. No i co? Łapka w górę dla zasięgów. Dzięki serdeczne, że z nami jesteście i lecimy!
Niestety słowa Kaczyńskiego były na tyle mocne, że nie nadają się na YouTube. W skrócie prezes PiS stwierdził, że mają dowody na kontakty agenturalne Tuska. Z czego można wysunąć oskarżenie o zdradę stanu, ale na ten moment nie są w formie dowodów procesowych, które mogliby przedstawić w sądzie, jednak służby już się tym zajmują, aby przygotować je właśnie w takiej formie.
No i można oczywiście sobie powiedzieć, że okej, to kolejne jakieś tam wybzdurane pomysły Kaczyńskiego, tak naprawdę nie rzucił żadnego poważnego oskarżenia na Donalda Tuska, nic mu nie grozi, bo przecież nie było mówione, z jakiego artykułu chciałby go postawić w ten stan oskarżenia, że ma na razie za mało dowodów, ale wcale tak nie jest. Słowa Jarosława Kaczyńskiego są dużo bardziej daleko idące niż wam się wydaje, bo co on takiego stwierdził? On powiedział, że jest przekonany, że, jest, że Tusk jest agenturą, agenturą wschodnią, może nie wymieniajmy nazwy tego kraju, bo jak za często będziemy to mówić, no to zaraz będzie to, co, to, co YouTube lubi najbardziej, ale on się zastanawia, jak to udowodnić procesowo. Tusk to agentura wschodnia. Jak to udowodnić procesowo? Że on już jest pewny co do tego. On ma niezbite dowody, które jednak nie są na tyle e, skuteczne, żeby zgodnie z prawem je wykorzystać i go osądzić, ale te dowody posiada jego zdaniem. Tylko teraz trzeba je odpowiednio ubrać i tak uargumentować w sądzie, żeby jednak postawić go w stan oskarżenia. A co to miałoby być za oskarżenie? Czym jest wschodnia agentura? Proszę Państwa, to jest artykuł jeden z najgorszych, jaki w ogóle można sobie wyobrazić. Znaczy grozi na to, za to najgorsza kara. To jest zdrada stanu.
Przestępstwo, zbrodnia godząca w najistotniejsze interesy państwa, jak udział obywatela w działaniach przeciw własnemu krajowi, próba obalenia jego rządu poprzez zamach stanu, uczestnictwo w działaniach zmierzającej do uszczuplenia terytorium państwowego, próba zlikwidowania głowy państwa. Jakie są za to? E, to jest artykuł sto dwudziesty siódmy, paragraf pierwszy kodeksu karnego. Jaka jest za to kara? Proszę bardzo. Pozbawienia wolności na czas nie krótszy niż dziesięć lat. Naprawdę bardzo mało czynów można zrobić w tym kraju, żeby dostać aż taki wymiar kary. dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności albo dożywotniego. Więc jest naprawdę bardzo grubo i Tusk może się obawiać, bo mogliby chcieć chociażby zrobić z niego przykład, kiedy wygrają chociażby kolejne wybory. Raczej się tak nie stanie, ale kto wie. Nie wiem, czy widzieliście, ostatnio T V P Info wypuściło bardzo poważny materiał, taki dość emocjonalny, ale przypominający wszystko to, co robił Tusk, co było powiązane ze Wschodem. Jak bardzo starał się uzależnić Polskę od Wschodu. Jasne, materiał jest bardzo wyolbrzymiony, nazywa się Nasz człowiek w Warszawie. I to jest cytat z, ze wschodnich mediów. Faktycznie tak określali tu, Tuska. Pamiętamy na pewno te wszystkie e, sytuacje, kiedy on tam chodził na molo i tak dalej. Później mówił, że w sumie rozmawiali o nieistotnych sprawach, ale działo się. I T V P Info faktycznie przypomina ważne fakty. Jest to nacechowane bardzo mocno e, antyplatformowo, jest nawet za dużo powiązań tego człowieka ze Wschodem. E, Dużo jest na wyrost, ale pamiętajmy, że te media państwowe należą właśnie do Jarosława Kaczyńskiego i stara się stworzyć tą narrację, która by obwiniała go za właśnie zdradę stanu. I jak widać, zaczynają w tym kierunku brnąć. A Ziobro może dużo. Jasne, zamykanie kogokolwiek opozycyjnego w ramach Unii Europejskiej nie byłoby zbyt pożądane u nas i ciężko by było to później sobie wytłumaczyć, tylko też pamiętajmy, że narracja ogólna PiSu jest taka, że Unia Europejska w sumie nie jest aż taka fajna. Na razie nikt nie mówi, znaczy nie nikt, są też tacy jak ten, no jak on się nazywał, Kowalski, którzy chyba nawet wprost mówili, że w sumie to można z tej Unii odejść. Ziobro nawet coś takiego mówił, że jeśli Unia nic nam nie daje, no to czy taka Unia w ogóle jest nam, nam potrzebna? Coraz więcej polityków partii rządzącej twierdzi, że można by było sobie poradzić bez Unii Europejskiej. Być może i tak, nie mówię, że nie, tutaj nie, nie analizuję w tym momencie tego, czy warto by było wyjść, czy nie, tylko pamiętajmy, że kiedy by się to stało, no to wtedy faktycznie już zamykanie opozycyjnych liderów nie byłoby niczym zdrożnym, bo tak się dzieje chociażby na wschodzie.
<clears throat> Donald Tusk już odpowiedział na to. Tusk zapowiada reformy i krytykuje raport Macierewicza. Polacy wstydzą się za was, powiedział tak. To, co Kaczyński, Macierewicz, Morawiecki zrobili w ostatnich godzinach, jest zupełnie czymś niewybaczalnym. Polska i Polacy wstydzą się za was, mówił Tusk, nawiązując do reanimacji przez PiS teorii tego, co się stało wiadomo gdzie na wschodzie i opublikowania zdjęć wiadomo jakich ludzi. Jakby nie było, jest to niezwykła tragedia dla wszystkich Polaków i szkoda, że na tym się robi politykę. Fajnie by było, gdyby cała ta sytuacja została w końcu raz a dobrze wyjaśniona. Niestety jest, możliwości na to są coraz mniejsze z każdym rokiem, a minęło już lat dwanaście, my dalej nie mamy bezpośredniego dostępu do wraku, więc ciężko cokolwiek wnioskować. Ale to, że Donald T. może zostać postawiony w stan oskarżenia, jest jak najbardziej prawdopodobne. O ile nie będzie dalej tak, że rączka rączkę myje, a okrągłostołowy układ w dalszym ciągu może się atakować. Medialnie mogą robić szopkę, jaka tylko by się im nie wyobrażała. Mogą się oskarżać, mogą mówić, że to zdrada stanu, mogą mówić, że to, że tamto, a finalnie i tak rączka rączkę myje. No zobaczymy, jak będzie tym razem, czy być może coś się zmieni. Dajcie znać, co wy w ogóle o tym myślicie. Czy uważacie, że Donald mógłby odpowiadać za coś takiego, czy też jest to zbyt duże wyolbrzymienie i bujna wyobraźnia Jarosława Kaczyńskiego? A my już lecimy do kolejnego tematu. Przyjrzyjmy się, jak Kościół pomaga uchodźcom. Pomoc jest naprawdę spora i faktycznie my też tego doświadczyliśmy, bo jak szukaliśmy na początku dla e, rodziny uchodźców, która e, u nas mieszka, jakichś kontaktów takich, żeby faktycznie pomóc im, żeby poznali osoby, które też są z grupy uchodźców, żeby, no, żeby mieli jakichś tutaj znajomych, którzy mówią również w ich języku i są w podobnej sytuacji, no to pierwsze oferty, jakie znaleźliśmy gdzieś w internecie, które faktycznie działały prężnie, fajnie i tak, wiecie, z takim pełnym profesjonalizmem, z taką pełną szczerością, to były organizacje kościelne. I w pierwszy czy drugi dzień, jak do nas przyjechali, no to poszliśmy właśnie do kościoła na takie spotkanie, gdzie przychodziły matki z dziećmi, uchodźcy i ze sobą rozmawiali, bawili się, byli animatorzy, naprawdę bardzo super i działania kościoła można jak najbardziej pochwalić. Jednak Polacy kompletnie tego nie dostrzegają, bo faktycznie można mieć bardzo dużo zastrzeżeń do kościoła, zwłaszcza do tego, co robi Rydzyk. On jest politykiem, on jest tak naprawdę jednym z ugrupowań rządzących. Radio Maryja manipuluje swoimi odbiorcami do bardzo dużego stopnia. Jest bardzo duża grupa emerytów, którzy płacą swoje całkowite resztki emerytury, które im zostają na Radio Maryja, żeby to się utrzymywało, a, a Rydzyk robi sobie na tym politykę. Robiliśmy nawet reportaż o Tadeuszu Rydzyku, jeżeli chcecie, wpiszcie Rydzyk B N B na YouTubie, to zobaczycie trochę więcej o tym człowieku. Jednak nie można i można też znajdywać wiele więcej wad Kościoła, jasne, oczywiście, i to historycznie, które nie zostały do tej pory wyjaśnione, wszyscy chyba wiemy, o jakie rzeczy chodzi.
Jednak nie można jednoznacznie powiedzieć, że Kościół sam w sobie jest zły, a niestety w Polsce przez tą politykę prowadzoną w Kościele duża część Polaków nie dostrzega żadnego dobra płynącego z tej instytucji. Można być wierzącym, można być niewierzącym, jednak fakty są faktami i faktycznie Kościół często pomaga osobom potrzebującym. A jak się okazuje, na zlecenie Rzeczpospolitej Ibris zapytał Polaków, jak oceniają działania Kościoła po wybuchu wiadomo czego. I aż czterdzieści trzy procent badanych takich działań w ogóle nie odnotowało. Zdecydowanie dobrze i raczej dobrze oceniło to zaledwie trzydzieści dwa procent badanych, dziewięć procent ba- badanych e, zdecydowanie dobrze, dwadzieścia trzy przecinek dwa procent raczej dobrze. A cała reszta raczej źle, zdecydowanie źle, nie odnotowałem żadnych działań Kościoła w tej sprawie lub trudno powiedzieć, czyli również można to rozumieć jako nie odnotowałem żadnych działań Kościoła w tym temacie. Kiedy chyba nie słyszeliśmy w ogóle żadnych informacji, które by płynęły z Kościoła w drugą stronę, że Kościół nie jest chętny do pomagania, nie? Wiecie, o co chodzi. Nikt, nikt nie mówi o tym, że Kościół się nie angażuje w pomoc uchodźcom, a i tak zdecydowana większa część osób kojarzy pomoc Kościoła źle. Więc ta narracja antykościelna naprawdę jest u nas bardzo, bardzo powszechna. Z Kościołem jednak jest taki problem, że o ile prywatne firmy, a nawet państwo, kiedy pomaga z budżetu państwa, czyli z naszego wspólnego budżetu, to zaraz obaneruje sobie całe miasta. Będą informacje w mediach, w aplikacjach na telefonie, reklamy wykupią za kolejne miliony. Pomogli za sto milionów, wykupią reklamę za dwa miliony. Żeby wszyscy się dowiedzieli, jak oni bardzo pomagają. Kościół by tego zrobić nie mógł, bo jakby to wyglądało? Kościół ma pomagać z dobrego serca i w ogóle, nie? A jakoś by chyba wypadało ten P R odbudowywać, jeśli ta instytucja Kościoła w ogóle ma w Polsce przetrwać. I jest z tym bardzo duży problem. Piszcie koniecznie, co wy myślicie, jak wy oceniacie pomoc Kościoła od wybuchu wiadomo jakiej sytuacji na wschodzie. Tymczasem ja już się będę żegnał, a na koniec jeszcze muzyka od jednego z was, która standardowo znajduje się w linku w opisie. Jeśli was interesuje, to koniecznie zajrzyjcie.
Zacieki z wczorajszego dnia próbujesz zmyć z twarzy wraz ze wspomnieniami. Lecz czy tak się da zetrzeć wszystko i stanąć na półce z czystymi sumieniami? Głowy ból tłumisz snem, wracasz w łóżko, marząc o tym, żeby już dziś nie stało się nic. Znów tele.